Siema byki, siema kurwa. Aktualizacja cen kurwa na dzień dzisiejszy. Wiecie, o co chodzi kurwa. Trzeba zrobić kurwa. Nie wmawiajcie sobie, że będzie jakiś content kurwa. Nie mam w ogóle pomysłu, czasu kurwa i tak dalej. Aktualizacja cen kurwa. Zajebista aktualizacja kurwa, jak ja nie mam paragonu kurwa. Chłopie, co ty chcesz aktualizować? Ale zrobimy inaczej kurwa. Bo za chwilę się dowiem, ile za to zapłaciłem. Około 50 euro za te dwie torby kurwa tego rakotwórczego kurwa gówna, które wpierdalacie na co dzień kurwa. Już wam mówię. Zapłaciłem 47,59 kurwa. Zaraz wam pokażę hit kurwa. Hit będzie na końcu kurwa. Czyli tam 48 euro kurwa, tak? No to zobaczmy kurwa za co. Wiecie, o co chodzi? Masło kurwa, byki. Serki kurwa, najbardziej, najlepsze kurwa. Te kurwa z piątnicy mogą kurwa kutasa obciągnąć jedynie kurwa. Tu się kurwo nie odbij do chuja. 4 kurwa. Dalej lecisz kurwa wariacie. 6 kurwa. Takie kurwa na te dukies kurwa u nas tak mawiają. Czyli mokre takie ściereczki, wiecie, o co chodzi, nie? Heniek kurwa raz. Heniek dwa, bo już do polskich sklepów nie wchodzę, pierdolę je. Te kurwa, tych nieudaczników kurwa. 3 Heńki kurwa, byki. Czwarty Heniek kurwa. Jajka kurwa, byki biologiczne kurwa. Ja w bluzie kurwa Hempgru kurwa, wiecie, o co chodzi? O niej film nagram, ta bluza ma chyba ze 20 lat kurwa, czajcie to, jak jestem już stary, ja pierdolę. Mleczko kurwa, wiecie, o co chodzi? Kilo kurwa tego. Jak to się kurwa nazywa? Mięsa kurwa wieprzowo kurwa wołowego. Wiecie, o co chodzi? Zobaczcie ile towaru kurwa, nie? 50 euro kurwa. To jest chuj tak naprawdę, nie? To jest wszystko tanie, jakby kurwa na to spojrzał z innej kurwa strony, nie? Chleb kurwa chciałem wziąć biologiczny kurwa. Ogólnie nie jem chleba, tylko teraz zacząłem węgiel wpierdalać, jak tam kurwa przypierdoliłem grubiej na siłce, wiecie, o co chodzi. No to taki chleb kurwa. Trochę rukoli kurwa. No to do tostów wszystko, nie? Ser. Wędlina kurwa. Sos, to jest wszystko z Lidla to są zakupy, nie? Lidl Holandia, kurwa. Sos do spaghetti, kurwa. Ja pierdolę. Drugi sos do spaghetti, kurwa. Co tam jeszcze jest? A wziąłem sobie taką, kurwa, zupę, kurwa, taką ala rosół, wiecie, o co chodzi. Tak, żeby było, kurwa. Symbolicznie dla Knikiego, który już praktycznie w ogóle tutaj nie przychodzi, kurwa. Coś ostatnio rzadko w chuj. Przyszedł z rozjebaną głową, kurwa. Chemiczny baton taki, kurwa, węgiel wziąłem sobie, wiecie, o co chodzi.
I jakiś tam, kurwa, ser, pseudo, kurwa. To jest ten, nie? Chuj z tym, wiecie, co to za gówno, kurwa. Nie było, kurwa, innego. Ala parmezan, nie? No i zobaczcie, kurwa, byki. Wiecie o co siema, siema. 50, 40 tam 8 euro, tak? Niecałe, kurwa. Tak naprawdę, kurwa, to jest tak jak w Polsce, kurwa, 50 zł, kurwa. No nie oszukujmy się, kurwa, ludzie. No bo tak jak tu się zarabia, nie wiem, 20, kurwa, euro, w Polsce 20 zł na godzinę. No chyba takie są stawki, nie? No i mówię o najbiedniejszych, kurwa, ludziach, wiecie, o co chodzi. To zobacz, kurwa, co tu ludzie mogą sobie za, kurwa, 2,5 godziny pracy kupić, kurwa. No wątpię, żebyście wy, kurwa, tak samo mogli w Polsce, kurwa, czajcie to. Ale tu już pierdoliłem tyle o tym milion razy, kurwa, ale teraz gwóźdź, kurwa. To 45 euro. Piątak amnezji, kurwa. Jest, kurwa, jeden chuj. No 100 euro, kurwa, człowieku, dorzuć to do zakupów, kurwa. 100 euro, kurwa. To gdzie w Polsce byś miał piątkę jazzu i tyle, kurwa, żarcia. Jeszcze wam tego piątaka pokażę, kurwa. Tak teraz pakują, nie? Ale nie we wszystkich, kurwa, kofach. Wiecie, o co chodzi, czekaj. Kurwa mać. Dobra, bo jeszcze, kurwa, byki, nie jadłem nic od, kurwa, dzisiaj piątej rano tam, kurwa, jadłem jakiś węgiel, kurwa, wiecie, o co chodzi. Zobacz, jak piątak wygląda, kurwa, tutejszy. Hops, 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 kurwa. Kot, kurwa, co? Światło jest tutaj dość, kurwa, chujowate. Ja pierdolę, amnezja niby, nie? Niezły towarek, co? Zaraz będę go, kurwa, tłamsił. Ciekawe, czy tu można włączyć teraz lampkę. Patrz, można! Jebać iPhony, wy kurwy nieudacznicy! Ja nawet nie wiedziałem, kurwa. Znaczy wiedziałem, że jakiś tam była. Samsung S25 Ultra, jebać te iPhony dla upośledzonych, kurwa. Macie tą opcję, wy kurwy! Wy idioci, kurwa. Zobacz na ten towar, kurwa. Ja pierdolę, obczaj ten trichom, obczaj ten zoom, te kurwy tego nie mają! Kurwa! 10, kurwa, co to się odjebało? Zmienił ton. Jak to się nazywa, kurwa? Zobacz na ten, kurwa, towar, ty. Idź pan do chuja, kurwa. Tylko ja się, kurwa, jestem na kolankach. Wiecie, o co chodzi? Hops! Dobra, kurwa, jebać to gówno, kurwa. Idę, kurwa, zapalić jointa, a później sobie zamówię jeszcze kapsalon, kurwa. Tak to tu wygląda, kurwa, byki. Trzymajcie się, kurwa, ciepło. Pozdro. Yo.